Witam. Dostałem pozwolenie na duże pole, jak widzicie. Tutaj po drugiej stronie. Tam dalej het, het się ciągnie jeszcze. Dostałem pozwolenie od właściciela na szukanie na tym polu. Tutaj w dwa tysiące piętnastym albo szesnastym tata tego właściciela, tego pola, znalazł włócznię, która znajduje się w muzeum. A jak wam, a jak wam się spodoba film, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami, jeśli chodzi o poszukiwania. Nic, ja się biorę za szukanie, nie będę przedłużał, bo jest minus dwa stopnie i widzimy się przy, przy pierwszym dołku. Wykopałem, tam może wcześniej wykopałem łańcuch i jakiś bolec albo coś, stolec, wydra, ryjówka. A teraz wykopałem kłódkę. A to wam chciałem nagrać. No, kłódka ciekawa, gruba, na gruby klucz. No, fajno, fajno. Taki większy metal. No nic. Widzimy się przy następnej. Hej! Znalazłem jakiś bolec. Nawet nie mam jak tego przemyć, bo nie wziąłem wody. Coś takiego. W domu to przemyję i sprawdzę. Nic, widzimy się przy następnym dołku. Tutaj mamy następny sygnał. O, w tym miejscu. Nic, spróbujemy jedno wykopać na żywo. O. Spróbujemy jedno wykopać na żywo. Czyżby głębiej? Potężny kamień.
Gdzie jest rękawica? Działa. Właśnie wykopałem coś takiego. To nie jest gwóźdź. Na pewno nie. Ma tutaj takie wcięcie. Widzicie? Jakie tutaj ma takie wcięcie? Biło na piętnaście. Oczywiście chodzę z simplexem, bo X P mi się rozładował. Jest trochę to rdza. Widzicie? Z tej strony ma takie wcięcie i z tej strony ma takie wcięcie. Tutaj na górze coś jest. Jakiś wzór. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. No nic. Później to sprawdzę i, i dam wam znać. Właśnie wykopałem taką oto łapkę. Tutaj ma takie wycięcie, widzę. Taką jakby koronę. Tutaj ma wcięcie. Nie wiem, co to może być.
Nic. A to później przemyję. I no to posprawdzam wszystko. Co to może być? Spójrzcie. Bije. To waży bardzo mało. To waży bardzo malutko. No to szczoteczka więcej waży od tego. Węgiel? Nie no. Niemożliwe. Spójrzcie. Przecież pinpointer tylko działa na metal. Ja włączę jeszcze raz, albo musi coś po... Ale jaja. Spójrzcie. Co to może być? A tutaj... Nie wiem. Przemyję to w domu i dam wam znać. Tutaj takie jasne wychodzi. Widzicie? Nie wiem, co to może być. Nic, przemyję w domu i, i sprawdzę.
Hej. Ingenting. O, zapomniałem wyłączyć.